Bardzo dużo aktywności w internecie podejmujemy, czy to zawodowych, czy też kulturalnych, czy chociażby jakieś zakupy w internecie. No skoro tych aktywności jest dużo, to też na każdym tym polu oszuści szukają swojej szansy i te różne pułapki na nas zastawiają. Jeśli rozmawiamy o zakupach w internecie i różnych platformach sprzedażowych, to tak, przede wszystkim no, trzymajmy się już całej transakcji, która się odbywa na danej platformie, właśnie na tej platformie. Okazuje się, że przestępcy wykorzystują fakt, że sprzedajemy coś na portalu aukcyjnym i wysyłają nam wiadomość, że są zainteresowani kupnem tej rzeczy i wysyłają nam wiadomość na przykład najczęściej na komunikatorze. Starają się w ten sposób wyprowadzić nas poza tą platformę sprzedażową. Bardzo szybko po zamieszczeniu ogłoszenia kontaktuje się z nami potencjalny kupujący. On nie zadaje wiele pytań, nie dopytuje o tą rzecz, tylko praktycznie wysyła wiadomość, że jest zainteresowany kupnem tego przedmiotu. Prosi o to, żeby wyjść poza tą platformę sprzedażową, żebyśmy dokonali transakcji już nie na tej platformie. Prosi na przykład o numer karty bankowej, na które pieniądze wpłyną. No i to są te elementy charakterystyczne dla tego oszustwa. Tego powinniśmy unikać, bo przede wszystkim tak, cała transakcja, która się odbędzie na tej platformie sprzedażowej, też da nam gwarancję takiej ochrony. Te platformy też zakładają swoje mechanizmy, które chronią i kupującego, i sprzedającego. Jeśli ta cała transakcja przebiegnie u nich na stronie, to daje to nam gwarancję na ewentualne później jakieś dochodzenie roszczeń. Przestępcy oczywiście chcą tego uniknąć, więc ich celem jest wyprowadzenie nas poza tą platformę, dlatego wysyłają najczęściej komunikatorem internetowym wiadomość, żeby daną transakcję sfinalizować poza, czyli na przykład jakiś link do fałszywej płatności, jakiś link do paczki, która ma rzekomo tylko trzeba wysłać i już pieniądze dostaniemy na naszą kartę. Często też proszą na przykład o numer karty, na który mają wpłynąć pieniądze za tą rzecz. I to wszystko odbywa się poza platformą, więc na takie wiadomości powinniśmy bardzo uważać. One się najczęściej pojawiają bardzo szybko po zamieszczeniu ogłoszenia o sprzedaży danej rzeczy. Już za kilka minut kontaktuje się już pierwszy chętny, który praktycznie nie dopytuje o szczegóły tego przedmiotu, nie zadaje dodatkowych pytań, jest zainteresowany i prosi tylko właśnie o wyjście poza tą platformę sprzedażową. Kiedy my chcemy coś kupić na platformie aukcyjnej, to przede wszystkim naszym celem jest właśnie pozostanie na tej platformie, bo te programy ochrony kupujących właśnie są stworzone po to, że jeśli druga strona nie wywiąże się z umowy, no to my jesteśmy chronieni właśnie przez tą platformę sprzedażową i tam możemy wtedy zgłaszać takie niezrealizowane zakupy.
Warto ustawić sobie limity transakcji dokonywanych płatności w internecie, które uchronią nas przed, jeśli już przestępcy no, złamią naszą czujność, to po prostu nie stracimy wszystkich pieniędzy, które są zgromadzone na naszym koncie, tylko z tego limitu, który jest ustawiony. Uważać na dane, które przekazujemy w internecie, wykorzystywać na przykład przy płatności kartą wirtualną kartę bankową. Jest taka możliwość, żeby sobie stworzyć, czy to jednorazową, czy taką wystawioną właśnie na dłuższy czas, ale wirtualnie. I żeby samemu decydować o tym, ile środków się tam znajduje.